Policcy fanatycy biorą sprawy w swoje ręce, wychodzą poza stadion i organizują patrole obywatelskie na granicy w Lubieszynie. To reakcja kibiców Pogoni Szczecin na sytuację w Lubieszynie po tym, jak nagranie z migrantami obiegło internet. Jak twierdzą, zdjęcia pokazują, jak niemiecka policja przywozi imigrantów na polską stronę granicy. To właśnie ta sytuacja stała się katalizatorem dla powstania patrolu obywatelskiego. W poniedziałek od rana przed budynkiem Urzędu Miejskiego pikietowali mieszkańcy, wyrażając swój sprzeciw wobec przyjmowania nielegalnych migrantów. Do zgromadzonego tłumu wyszedł burmistrz Polic Krystian Kowalewski.
Ja w Policach staram się trzymać Police jak najdalej od polityki krajowej, bo jak wiemy, tam standardy są niższe niż w naszej gminie, żeby nie obrazić, ale w mojej ocenie są niższe niż w naszej gminie zdecydowanie.
Teraz tak, teraz zdecydowanie tak.
Język jest dużo ostrzejszy i tak, w Policach póki co tego tematu nie ma. Jak będzie, to my podejmiemy to wyzwanie w oczywisty sposób po to, żeby chronić mieszkańców.
Właśnie centra integracji to jest przygotowanie do paktu migracyjnego i tego nie chcemy.
Czy Caritas w związku z tym rezygnuje z prowadzenia tego ośrodka?
Mam nadzieję, że zrezygnują.
A rozmowy jakieś były prowadzone? Bo to nadzieję, każdy ma nadzieję, że będzie pięknie i słodko.
Rozmowy. W tej chwili Caritas prowadzi rozmowy z tymi, którzy robią te ośrodki, a nie z Prawem i Sprawiedliwością. Gdybym mógł polecić Caritasowi, to zdecydowanie bym polecił całemu Kościołowi, żeby się w to nie angażować, bo Kościół dostanie niestety po głowie przez to, jak nagle masowa migracja ściągana z paktu migracyjnego będzie obsługiwana przez Kościół.
Ale jakie jest w tym zakresie stanowisko?
To proszę wierzyć, że nam jako katolikom to się nie podoba.
No ale rozumiem, że jesteście w kontakcie Dobrze, ale rozumiem, że ta praca podstawowa w postaci zapytania Caritasu, co w tym zakresie sądzi i jakie ma plany w tym zakresie, to nie jest jakiś wielki wysiłek, że ta praca została wykonana, jakie było ich stanowisko?
Tak, i opinie tutaj są...
Mieszkańcy sfrustrowani brakiem zdecydowanych działań wzięli udział w sesjach rad gminy i powiatu, które odbyły się kolejno 23 i 25 czerwca. Wśród pikietujących był poseł Dariusz Matecki, któremu tuż po otwarciu obrad miejskich radnych udzielono głosu.
Dzisiaj ten problem może nie dotyczyć Polic, ale czy jutro nie będzie dotyczyć Polic? To jest scena sprzed dosłownie 2 dni, gdzie na ulicy Mickiewicza w Szczecinie, tam gdzie mieści się m.in. moje biuro poselskie, przez 4 godziny koczowali migranci z Somalii. 10 osób. Niewiadomego tak naprawdę pochodzenia, nie wiadomo kim byli. Pan burmistrz słusznie mówił, że ta uchwała nie wprowadzi tego, że samorząd województwa, że rząd podejmą jakieś konkretne decyzje, ale ta uchwała jest wyrazem głosu mieszkańców, w tym głosu państwa, którzy dzisiaj tutaj przyszliście, jest wyrazem sprzeciwu wobec przyjmowania nielegalnych migrantów.
Parlamentarzysta namawiał do poparcia projektu uchwały Klubu Radnych PiS, w której wyrażali sprzeciw wobec tworzeniu w województwie zachodniopomorskim centrów integracji cudzoziemców oraz relokacji nielegalnych migrantów.
Matecki nie wspomniał jednak, że to za rządów jego partii owe centra powstały, co więcej były wówczas masowo i hucznie otwierano. Teraz, będąc w opozycji, krytykuje program i straszy obozami dla uchodźców. W rzeczywistości centra świadczą usługi dzienne skierowane do legalnych migrantów, m.in. z Ukrainy czy Białorusi. Obcokrajowcy uczą się w nich polskiego, angielskiego, dostają pomoc psychologa i prawnika.
I wniosek dotyczy przyjęcia stanowiska dotyczącego sprzeciwu wobec tworzenia w województwie zachodniopomorskim Centrów Integracji Cudzoziemców oraz relokacji nielegalnych migrantów.
Na 38-milionowy kraj mamy ponad milion cudzoziemców. Najwięcej, bo 700 tysięcy Ukraińców jest dzisiaj w Polsce. Drugą nacją, która jest, to jest nacja Białorusinów. Czyli CIS prowadzony przez Caritas, przez Kościół katolicki, tak? Chcecie, żeby zlikwidować i żeby przestał pomagać ludziom.
Uważam, że zespolenie tych dwóch zagadnień w jednej uchwale jest troszeczkę no nietaktem, ponieważ niezależnie od tego, jakie mam zdanie w jednym czy w drugim przypadku, muszę opowiedzieć się za tym jednym głosem. Ja bym wolał opowiedzieć się za tym dwoma głosami.
Podczas gdy radni miejscy przyjęli uchwałę będącą stanowiskiem klubu radnych PiS przeciwko relokacji nielegalnych imigrantów, na szczeblu powiatowym ten sam punkt został zdjęty z porządku obrad i przełożony na wrzesień. Mieszkańcy są zaniepokojeni sygnałami z Lubieszyna, przewidują napływ imigrantów z Somalii, Erytrei czy Etiopii, powołując się na europejskie tendencje w tej kwestii. Jednocześnie zapowiadają monitoring działań władz i służb w tej palącej sprawie.